Ja jako Ukrainka jestem bardzo wdzięczna Polakom, że w ciągu ostatnich tygodni otworzyła dla siebie zupełnie innych Polaków, bo mieszkam tutaj z 13 roku i bardzo lubiła. Natomiast teraz mogę powiedzieć, że ja namiętnie kocham Polaków, że po prostu to otwarte serce, to jak oni na wszystkich poziomach chcieli zrobić dobroć, udzielali swoich mieszkań, przynosili liczne dary, jeździli na granice. To wszystko bardzo mnie wzrusza i daje wiarę, że w tym trudnym momencie nie jesteśmy sami. My jako artyści, grając koncerty, czujemy też pełną misję jako polsko-ukraiński zespół, pokazać, że w XXI wieku umiemy rozmawiać, umiemy podziwiać swoje własne kultury i przybliżać te kultury, jak i w Polsce, Ukrainie, tak i w całym świecie.
Dla nas to jest też taki moment, w którym czujemy, że jesteśmy we właściwym miejscu. Grając teraz koncerty, wiemy, że naszym zadaniem jest dodawać otuchy, dodawać energii tym, którzy jej teraz tak bardzo potrzebują. Bo oprócz tego, co robimy na co dzień na scenie, teraz nasze życie się totalnie zmieniło. Od rana do nocy praktycznie pracujemy. Mamy audycję w Radiu 357, gdzie uczymy Polaków ukraińskiego. Także po prostu najzwyczajniej w świecie odbieramy telefony, SMS-y i pośredniczymy pomiędzy ludźmi potrzebującymi, a tymi, którzy nas znają i oferują swoją pomoc. Myślę, że takim łącznikiem doskonałym pomiędzy potrzebami ludzkimi są właśnie artyści, bo każdy czego innego potrzebuje. Ale na pewno kultura to zawsze było coś, co w naszym zespole powodowało, że dowiadywaliśmy się prawdy o Polakach, o Ukraińcach, o Ukraińcach i Polakach. A teraz w sposób szczególny, kiedy nie jesteśmy obok siebie, tylko jesteśmy razem jako Polacy, jako Ukraińcy. To jest niezwykle ważne, żeby chociaż każdy umiał powiedzieć, każdy Polak umiał powiedzieć dzień dobry, dziękuję po ukraińsku i tak samo Ukrainiec będzie umiał powiedzieć bez problemu wtedy dziękuję, dobrze, że jesteś po polsku. To jest dialog, a żeby rozmawiać, żeby prowadzić dialog, czasami trzeba odbyć małą naukę.
Często sztuka ma w sobie taką moc pewne rzeczy przeczuwać. Przypomnę dla wszystkich widzów, słuchaczy, że wojna nie trwa od 24 lutego, tylko trwa od 14 roku. Tylko ona była na wschodzie i w pewnym momencie cały świat już był zmęczony tym tematem. Natomiast teraz mamy pełnomassztabną wojnę, mamy ludobójstwo w biały dzień, mamy straszne rzeczy.
Bo czekam na to, w którą stronę iść.
My w naszej muzyce staramy się sięgać po tradycyjną kulturę, czyli ludowe pieśni polskie, ukraińskie. Nasza nowa płyta była bazowana na pieśniach życzeniowych. Dla nas w dniu dzisiejszym to odgrywa szczególną rolę. Śpiewamy jak i tradycyjne, tak i własne życzenia dwóm państwom. Życzymy Ukrainie, żeby nikt nie kradł jej ziemi, żeby nie przelała się ani jedna kropla krwi na marne, żeby same Ukraińcy zrozumieli wagę i znaczenie swojego języka i więcej rozmawiali po ukraińsku. W Polsce życzymy, żeby ludzie się zjednoczyli, że te rzeczy, które rozłączają teraz przez różne polityczne rzeczy, przez różne takie dyskusje, które trwają w społeczeństwie od wielu lat, żeby w tym momencie zobaczyli, że są rzeczy ważne i nieważne. Mi się wydaje, że mimo koszmaru tego, który się dzieje w Ukrainie, ja widzę w Polsce teraz bardzo dużo pozytywu, bardzo widzę dobra. Widzę, jak też wy zaczynacie się łączyć. Mam nadzieję, że te pieśni, które wykonujemy, się spełnią i będziemy śpiewać nie życzenia, a będziemy śpiewać zwycięstwo. Zwycięstwo Polski i zwycięstwo Ukrainy.